Mm-hmm. Everything what is for the hair, bring here. More? You have more there. So how much we have this? We have big mess? Oh, this is mostly your cosmetic actually. Oh, it is some hair stuff. Okay, but I think I'm sure you have more. So when we will be finding more, then we will put them as well, okay? Let's start. Satrika everyone, witajcie kochani dzisiaj w części organizacyjnej.
Mom. Mommy.
Zdecydowanie myśleliśmy, że mamy tego więcej, no ale zbieramy kolekcję po całym domu. <laughs> Właśnie koniki mijały nasz dom. Trzy szły. Jest więcej?
Oh, what
It's finished?
Yeah.
Oh, it was three only. Okay.
Only two.
Let's come back. Three? Let's come back to organize our stuff.
I know, there's two. Yeah, you must let out.
What are you thinking?
Just be kind to yourself.
Yeah, always be kind to yourself. Arvi, how you like what we're doing?
It's
What, is hard?
Yeah, this one is the hardest.
Okay, let me do it.
Is this one?
Myślałam, że mamy więcej tego.
Uh, this one is hardest too.
Może gdzieś jeszcze wywalają.
Is
<laughs> Ale teraz mamy miejsce, będziemy odkładać na miejsce. Jest to duże. Jestem zaskoczona, bo myślałam, że przyjdzie jakieś małe gówienko. Bo zawsze tak jest, jak zamawiasz coś, myślisz, że... Myślałam, że to będzie takie, a pot... czyli dotąd, w sensie takie dwa. I potem mówię, pewnie to przyjdzie takie malutkie, ale w sumie przyszło zaskoczenie w dobrą stronę. I to będzie, tak sobie myślę, na drzwiach, a na jej garderobie będzie jak wisiało. Tak myślę.
Mom.
Hmm? Włożyłyśmy korony, ale jeszcze więcej koron gdzieś trzeba pozbierać, gdzie one są teraz.
No. No.
You have to find your crown. Where is the green one?
Twelve.
Yeah, you have more crowns as this.
But where can I put them?
Znaczy można je tak było pojedynczo, ale jakoś tak mamy dużo miejsca, więc zrobiliśmy tak. No wyglądało, że mamy więcej tego widocznie. Nie. Może za jakiś czas będzie tutaj więcej, jak uzbieramy, co jest wszystko po domu. Więc w sumie dobrze zrobiliśmy to przed takim przeprowadzką, to się poznajdują te rzeczy, będzie od razu wkładane tutaj, więc będzie trzymane na miejscu. No zobaczymy. Hmm? Wie pan? No! Chwilowe miejsce jest tutaj. Ale dobrze się to prezentuje. Myślę o tym, że to będzie na drzwiach na jej garderoby w przyszłości.
Abby, can I be, can I be one of them?
Od środka w sensie. No zobaczymy, <laughs> czy to przetrwa.
Abby, can I be one of them?
Ale wydaje mi się dobry organizator.
Abby, can I be one of them?
Tylko trzeba trzymać to w tidy tidy. <laughs> W sensie musimy tutaj teraz podokładać wszystko, co mamy, bo na pewno jest więcej rzeczy. Bo wiecie, na pewno jest u góry w sypialni, bo przed spaniem jest odkładane.
The yogurt at the end.
W łazience jest też dużo, bo przed prysznicem jest odkładane, więc wiecie.
Abby, I to do my
Ale wywalamy ten pojemnik, więc coś tam opróżniliśmy. A moje słoneczniki to naprawdę, one umierają i ożywają, umierają i ożywają. Więc na pewno je kupimy jeszcze raz w przyszłym roku. Bo one naprawdę już tyle razy wyschły na wiór i ożyły, że to dziwne. Niedzielne naleśniki się smażą. Już dzieci po jednym sobie posmarowały i jedzą. Foto wiadomość wysłana do męża. <laughs> Robię roti, <laughs> więc wracaj. Jest piękna pogoda, właśnie tutaj lody i wchodzi.
Let me see.
Hey guys, let's go inside for a minute.
I cannot see anything.
Kto zjada ostatki tej pięknej gładki? <laughs> No szkoda mi, to tyle mięsa jest na tym jeszcze. Mm. Ekipa pojechała. Ja byłam zobaczyć tam, ale nie mogłam wziąć telefonu, bo dzieci oglądają. Zostawiłam je tutaj oglądające, więc poszłam tam na pięć minut. Więc to nagramy kiedy indziej. W każdym bądź razie teraz zabieram się za organizację apteczki, ale zanim wam to pokażę, zaczęłam tu znosić. Znosić tutaj rzeczy takie jakby pierwszej apteczki. Ale stwierdziłam, że pokażę wam, jak to wygląda obecnie. Nie jest to się czym chwalić, ale to tak urosło. Tu taki się kącik zrobił lekarski. No najpierw zaczęło się od jednej tablety, które były poustawione, tak wiecie, na wierzchu, żeby był łatwy dostęp. No a potem, no, powolutku rosło, więc to wyciągnę. A jeszcze mamy tam pełny karton różnych medycznych rzeczy. Więc zobaczymy, ile się zmieści. I czy coś z tego wyrzucę. Kącik jest pusty i wszystko przetarte. Więc zobaczymy, co tutaj <laughs> będzie. Znaczy powinien to być chleb w takim bądź razie, nie? W ogóle jeszcze u góry mamy całą szufladę indyjskich medyc, yy, lekarstw, które mój mąż zbiera przez każde wizyty oraz teściowie przywieźli i tak dalej. Okay, to jest moja torba z Temu, tak? A to jest moje <laughs> rzeczy. To numer jeden, <laughs> jakie tam jest. E, cztery gumy. Jedną sobie wezmę. Uzupełniam mojego męża mm, alergiczne, indyjskie ziołka i witaminka. Bierze też to od lekarza. Pierwsze co, wyciągnęłam plasterki z tego i pójdzie to tutaj. Muszę więcej plasterków właśnie takich z Temu. Wiecie co, kupiłam pięćset mm, sztuk, tam nie wiem, za funta. A wiecie, na te wszystkie dziecięce ała, ała, idealne. <laughs> To z naklejkami jeszcze, w sensie obrazkami. Nie wiem, czy za dużo tu zmieszczę, bo tu są pałe. Tak. <laughs> Zobaczymy. Tu mam takie indyjskie paracetamole dla dzieci, które wysłali nam z Indii. No w każdym bądź razie y, są śmieszne smaki. Y, <laughs> nie za bardzo to moim dzieciom smakuje. Y, to jest jakiś pineapple i mixed fruit. A to nie wiem, nawet mięta? Nie mam pojęcia, mm, ale no są okej, w sensie robią robotę i tak dalej, ale <laughs> jest tylko w ostateczności używamy, jak się w domu skończy Calpol, ale teraz kupiliśmy tego Calpolu ostatnio, bo był potrzebny, więc Ale są w dacie, więc tutaj wędrują. Ostatnio nam przybyło dużo leków, na przykład spray do nosa, dużo sprayów do uszu. No, więc e, oczywiście to wszystko trzymamy, bo to jest nówka sztuka wydana po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc <laughs> hello. Myślałam, że będzie więcej rzeczy do wyrzucenia, ale wszystko jest w dacie. Ale to chyba dlatego, że to jest taka, taka najczęściej używana nasza apteczka. Jak przejdę do tych nieużywanych apteczek, tam też ostatnio robiłam te porządki niedawno. Jakoś robiłam te porządki z tym. Nie wiem, czy jak rodzice byli, czy coś potrzebowałam z tego dużego kartonu i tam przeglądałam. Jedyna rzecz, która to jest antybiotyk, się kończy w tym roku. Drugi jest w dwa tysiące dwudziestym ósmym. Zostawiam je, bo czasami, często nie dostaniemy tu antybiotyku, tak wiecie, na zapytanie, tylko się źle czujemy. A dla dorosłych to jest, dla mnie i dla męża, więc no, zawsze dobrze mieć, jak się ma <laughs> z poprzedniej choroby. Um, tu mam takie duże plastry i tego mam więcej tam. Chciałam tu włożyć tu w jedną tych przegródek, ale one to nie wejdą, więc na razie myślę, żeby je włożyć właśnie w coś takiego jak to i trzymać je w tej większej części. I prawie, czyli tu mam też takie rzeczy od rodziców, które dostałam, których ja nie <laughs> używam za dużo, chociaż yy, tutaj użyliśmy, coś nie pamiętam, mężowi dałam z jakiegoś powodu. To jest do regeneracji mikrobiomu. Ja ogólnie jestem bardzo angielska pod tym względem właśnie lekarstw i tych rzeczy. Aha, to są takie czekoladki dla dzieci, właśnie też z odbudową i ochroną mikrobiomu. Ja, powinniśmy pewnie tak używać wszystkiego, a ja jestem mało taka właśnie, już tak musiałam, z dwadzieścia było, a zostało pięć, sześć, siedem, więc no, dobrze mi idzie. <laughs> Może teraz im dam po jednej, tak wiecie, pro. Ale yy, na raz na przykład jak byli chorzy, tak mieli wymioty, a potem lekką taką biegunkę, to powinnam im to dać. Wiem, wiem, wiem. Ale tutaj tak nie ma takiej polityki tego i ja też nie mam takiego zwyczaju, więc po prostu nie dałam. A to oni jedli chyba zaraz po dostaniu trochę tam. No w każdym bądź razie tak, zła matka. <laughs> Okej, z tego co było, to nawet tego nam sporo było. Jest, Anaya.
This is a waste of time. We could have been in a bar, having a nice cocktail, we could have had a coffee.